Dzień dobry, z tej strony Mat Szach, to jest kolejny odcinek Zagrajmy w The Sting Kariera Gangstera. Oczywiście w poprzednich odcinkach pisaliście mi, żebym czytał cele misji, więc w tym odcinku zamierzam to właśnie zrobić. Klub bokserski. Dawid Piącha był niegdyś wielką sławą światowego boksu. Dziś prowadzi popularny klub bokserski założony przez jego legendarnego trenera El Gringo. Piącha postanowił postawił sobie za cel zgromadzić wokół klubu cały światek przestępczy miasta. Jest bardzo dumny ze złotych rękawic bokserskich El Gringo. No i właśnie zamierzamy te rękawice ukraść z tego klubu bokserskiego. Pomoże nam w tym Mikołaj, dlatego że Mikołaj bierze najmniej procent łupu i przy tym ma osiemdziesiąt siły. Ja właśnie tyle potrzebuję. Dokładnie potrzebuję sto pięćdziesiąt siedem siły. Mat ma osiemdziesiąt, Mikołaj ma też osiemdziesiąt, więc będzie git. Oczywiście teraz też wezmę narzędzia, którymi będziemy się posługiwać w trakcie misji, ale wezmę i dam wszystkie Matowi. Dlatego, że zwróciłem uwagę na jedną rzecz, zaraz wam wytłumaczę, o co dokładnie mi chodzi. Bierzemy wytrych, bierzemy lutownicę, dlatego że będziemy też musieli odbezpieczyć jeden alarm, praktycznie go unieszkodliwić. I bierzemy łom, dlatego że rękawice są schowane w takim, takiej jakby, takim pojemniku, który jest ze szkła, więc do tego nada się łom. Elwira Oczko to jest dobry delikwent do zaprezentowania wam, o co mi właściwie teraz chodzi z polepszeniem umiejętności Mata. A chodzi mi tutaj o to, że w poprzedniej misji, jak dobrze widzieliście, Elwira Oczko miała dwadzieścia pięć procent umiejętno-, znaczy dwadzieścia pięć procent łupu bra-, brała, tak? W tej misji, jak widzicie, bierze trzydzieści osiem procent łupu, a to dlatego, że stosunkowo Elwira Oczko polepszyła się w stosunku do Mata. To znaczy jest lepsza niż była, tak? Dlatego bierze więcej procent. Mata umiejętności nic nie urosły, yy, dlatego Elwira chce więcej za, za ten napad. Yy, wytrych przedtem miała o wiele niższy. Oczywiście na poprzedniej misji w szklarni kazałem jej otwierać wszystkie drzwi, dlatego jej wytrych urósł do szesnastu procent. Yy, a Mat ma dalej takie same umiejętności, jak miał przed szklarnią. Dlatego yy, pomyślałem, że najpierw warto rozwinąć umiejętności Mata do, no nie wiem do ilu właściwie, teraz będzie do trzydziestu, czterdziestu dziewięciu procent kartoteki, myślałem to minimum zrobić, a dopiero później e, bawić się takie coś, że, że inni wspólnicy po prostu nam robią tylko za to, żeby, za takich jakby tragarzy, tak? Że noszą nam tylko rzeczy. E, no, po prostu będziemy więcej dzięki temu zarabiać. No i dobra, ruszamy. E, oczywiście tam jest też drugie wyjście na górze. E, można to, można to je użyć po prostu do, do ewentualnego wejścia lub wyjścia. Ja preferuję Tędy, dlatego że tędy jest chyba najszybciej. Później uciec na, na pewno. E, I słuchajcie, e, myślałem też nad tym, że nie zgarniam całego łupu, ale to tylko, tylko dlatego, że w środku jest tutaj właśnie mniej więcej gdzieś worek mąki, który waży pięćdziesiąt, a ma wartość dwa. Więc tych dwóch dolarów już nie podniosę niestety. Ale jak... O, jest właśnie, możecie zobaczyć. To jest ten worek mąki, on waży pięćdziesiąt. Yy, wartość ma dwa, tak jak mówiłem. No i słuchajcie, co ja tu mogę zrobić? Ja ten plan praktycznie też już któryś raz przechodzę. Wczoraj nie było filmiku, musicie mi niestety wybaczyć, nie zawsze będę miał czas na to, żeby je wrzucać, dlatego że teraz yy, po prostu grubo się biorę za pracę. Yy, mam, muszę się dużo nauczyć do pracy, więc, yy, więc nie mam tyle czasu co przedtem. Yy, i bo po prostu zmieniam pracę i dlatego właśnie, dlatego właśnie nie będę miał, nie będę tak często filmiki, chociaż będę się starał wrzucać. Za to, że wczoraj nie wrzuciłem, to dzisiaj postaram się wrzucić jeszcze jeden filmik, właśnie też z The Stinga. Na Gothica niestety będziemy musieli jeszcze troszeczkę poczekać. Aj, czekajcie, bo źle robię, zagadałem się i źle robię. Okej, teraz jest ok. Jest fajnie. Jak widzicie, tutaj jest gość, który tego wszystkiego, tego wszystkiego pilnuje. Jest to bokser, jak widzicie po rękawicach i po jego nietypowych bokserkach. Gościu patrzy w tamtą stronę, czyli na ring, obserwuje sobie. Widać, jego kariera zawodowa to też jego hobby. To chyba bardzo dobre połączenie. I słuchajcie, ja w tym miejscu muszę tutaj poczekać chwileczkę, aż on sobie przejdzie i wejdzie tam do środka właściwie. I jak to zrobi, to możemy iść otwierać drzwi, które mam nadzieję będą otwarte mimo wszystko. Tak, tak jak myślałem, będą otwarte. I otworzymy otwarte drzwi, dlatego że jeżeli kliknąłbym do środka, to postać mimo wszystko nie wejdzie. To dlatego, że te drzwi nie zostały otworzone przez moją postać, yy, tylko przez tą postać, przez tego stróża bokserskiego. Yy, I dlatego właśnie mimo wszystko muszę je otworzyć. Teraz te drzwi naprawdę są już otwarte, to znaczy ja mam do nich dostęp, tak, dlatego że użyłem wytrycha. Po prostu trzeba je odblokować właśnie wytrychem. Jeżeli zrobimy to łomem, no to nie fajnie, dlatego że gościu zobaczy wtedy uszkodzenia na drzwiach. Aha, jeszcze jedna rzecz. W tej misji jest większość takich rzeczy, które trzeba otworzyć prawie do końca, tak samo jak z tamtymi drzwiami na górze, które dopiero widzieliście, że tak zrobiłem. I co? Co dalej? Czekamy oczywiście, aż gościu sobie stąd pójdzie. To troszeczkę przyspieszę, żeby, żeby było szybciej. Teraz jak widzieliście, zapewne gościu poszedł sobie do środkowej szafki tej zielonej i ją sprawdzał, czy ona działa. O, tu się coś zepsuło, widzicie? Stanęło samo, ja nic nie klikałem. Coś się popsuło. Kliknijmy jeszcze raz w takim razie.
No, teraz ok, wszystko było, gościu dobrze poszedł. E, I słuchajcie, tutaj wezmę sobie do tej szafki zielonej, środkowej pójdę. I zaczniemy ją sobie otwierać, ale też nie do, do samego końca. E, dlatego, że mm, gościu chodzi, sprawdza to wszystko, a ja nie chcę, żeby to było otworzone, bo e, jeszcze muszę kilka rzeczy właśnie pootwierać, tak jak do tej pory widzieliście, w taki dziwny sposób, e, że nie do końca po prostu je otwieram. W międzyczasie, gdy Matt sobie stoi i czeka na to, żeby tamten gościu sobie poszedł od miejsca, w którym są rękawice. Jeszcze wam właściwie nie pokazałem, gdzie są te rękawice, ale za chwilę to zrobię, za chwilę wam to pokażę. To w międzyczasie właśnie podejdziemy sobie Mikołajem, sorry, Mękołajem, bo to jest Mękołaj, to jest bardzo istotne, żeby, żeby pamiętać o tych nazwach wszystkich śmiesznych. A mi się to niestety cały czas myli, cały czas nazywam Mękołaja Mikołajem, bo w sumie ma wygląd Mikołaja, tylko chyba nie chcieli naruszyć praw autorskich Mikołaja, dlatego, <laughs> dlatego nazwali go Mękołajem. No i dobra, słuchajcie, ja teraz tutaj jeszcze sobie wbiję matem do alarmów. E, tak, to są alarmy, takie, takie czerwone urządzonka na ścianach to są alarmy. Jak widzicie, ten alarm pilnuje tego czegoś, tej, no tego jakby pojemnika takiego częściowo szklanego. E, w nim są rękawice bokserskie, które ważą sześćdziesiąt i e, są warte chyba tysiąc trzysta z tego co pamiętam. Zresztą teraz widzieliście, otwierałem, znaczy czytałem cel misji przed, przed właśnie misją, to czytałem cel jaki jest. Ukraść tysiąc trzysta. tysiąc trzysta, czyli właśnie tyle, ile, ile warte są rękawice. Myślałem, żeby zrobić ten plan w ogóle samemu, bez żadnej pomocy, ale jednak zdecydowałem się na to, żeby, żeby ktoś mi pomógł. Yy, dlatego, że... Że co? Dlatego, że jeżeli Mat niesie, ma, Mat niesie po prostu łom, to nie może otworzyć, nie może po prostu podnieść jakby... Mm, nie może podnieść już rękawic, bo łom waży dwadzieścia chyba cztery albo dwadzieścia dwa jakoś tak. Zaraz zresztą zobaczymy, ile to waży dokładnie. Albo po misji. Czekajcie, bo teraz znowu źle kliknąłem, później będą jakieś błędy. Zróbmy to tak. Najpierw wejdźmy do środka. Nie klikajmy tam gdzieś na mata, tylko kliknijmy koło mata. Teraz drzwi się zamknęły i możemy tutaj spokojnie przeczekać. Teraz oczywiście będę wszystko, że tak powiem, dobijał, to znaczy ta szafka, drzwi na górze i miejsca, gdzie są rękawice, będą przeze mnie otwierane, dlatego że gościu już teraz robi praktycznie ostatnią rundkę, na którą ja muszę poczekać, żeby później zdążyć ucie- żeby później zdążyć uciec. Sorry, jeżeli mówię coś niewyraźnie. Jestem troszeczkę zmęczony dzisiaj psychicznie, dlatego że wymęczyli mnie na tym szkoleniu. No i słuchajcie, dobra, przewijam to mimo wszystko.
Żeby było szybciej właśnie. No, gościu, sprawdzaj, jeszcze jest zamknięte do tej pory. Właśnie to śmieszne, że oni zawsze, mm, mimo tego, że to nie jest do końca, znaczy, to nie jest do końca otwarte i gościu po prostu tak jakby, wiecie, <laughs> e, nie szczaja się, że, że, że to otworzyliśmy do końca. Musi być tak otwarte jak teraz. E, wtedy dopiero on się szczaja, że rzeczywiście jest otwarte. To mi się nie podoba, to jest brzydkie bardzo. I to też mi się nie podoba, to sobie zrobimy jeszcze raz. Mat, chodź tędy. Dobra, no i słuchajcie, pstryk. Jest otworzone. A, chciałem jeszcze raz otwierać, nie wiem właściwie co ja robię, mówię wam, zmęczony jestem. Otworzyliśmy, w środku jest oczywiście zegarek, dlatego ten gościu chodzi tutaj i to sprawdza cały czas. trzydzieści dolarów wpadło dodatkowych. Zamkniemy. Na ścianie jest obraz, który jest, y, waży dziesięć, jest warty, nie pamiętam ile dokładnie, ale troszeczkę jest warty, więc warto go zabrać. Tylko ja, ja to zrobię, ale niestety nie matem, dlatego że matem mi się troszeczkę śpieszy na górę. Musimy tam dojść w miarę szybko, dlatego że tamten gościu właśnie stamtąd poszedł. Jak zauważyliście, chodzę teraz w te miejsca, w których on już był. Tak można to najszybciej zrobić i obrabować praktycznie yy, cały, cały klub bokserski bez większych problemów. Tutaj jeżeli chcecie wejść, no to po prostu radzę wam mieć kamerę pionowo, nie jakoś o tak, żeby było jakoś ściany widać czy coś, tylko bezpośrednio mieć tak na górę i otwierajcie drzwi najpierw ręką, nie że klikacie od razu, żeby postać sobie weszła i otworzyła sama drzwi, tylko najpierw otwórzcie sami po prostu za pomocą myszki w taki sposób drzwi, a dopiero później yy, klikajcie na podłogę, jak już macie tę kamerę nastawioną jak ja, bo inaczej, przynajmniej ja mam problemy z takim właśnie wchodzeniem, jeżeli, jeżeli tak tego nie zrobię. Pójdźmy sobie jeszcze teraz tutaj na przed schody. Nie stawajcie na schodach, jeżeli to będziecie robić. Jeżeli będziecie robić tę misję właśnie, którą ja teraz robię. I słuchajcie, pójdziemy sobie jeszcze teraz Mikołajem właśnie po ten obraz, którego, który radziłem wam ukraść. Ja tu się staram właśnie maksymalny łup przy każdej misji zbierać, ale przy niektórych się po prostu nie da. Dlatego, że są ograniczenia, jak wiadomo, różnego rodzaju. E, przełączmy sobie na mata. Poczekajmy teraz jeszcze chwileczkę, zanim gościu zejdzie, znaczy zanim on stamtąd pójdzie. No już w sumie idzie, bardzo fajnie. E, minęło trochę czasu, więc spoko. Dobra, no i idziemy. Nie będę się tam jakoś specjalnie rozwijał w tym temacie, żeby na niego czekać jakoś tam długo specjalnie. E, nie otwieram tego teraz, znaczy teraz już zostało otworzone to łomem, ale ja tego nie będę ręką otwierał, bo to zrobi Mikołaj. E, I akurat planuję na to, planuję tak, żeby, żeby równo wyszli.
Jak widzicie, Mat już ma obciążenie siedemdziesiąt sześć przez osiemdziesiąt, więc to już właściwie wszystko w tym temacie. Mat wraca do auta, a w tym czasie zobaczycie Mikołaja. Znaczy zaraz będę, cofnę jeszcze po prostu akcję, bo teraz chodzi mi o to, żeby to jak najszybciej zrobić. Jeżeli bym nagrał Mikołaja po macie, to mimo wszystko e, troszeczkę by się chyba spóźnił do tego auta, nie zdążyłby i gościu by zobaczył ten, który tam pilnuje, że coś zostało skradzione. Dlatego nie chcemy. Więc sobie cofnę jeszcze mimo wszystko raz. Wyjdźmy na górę, otwórzmy to wszystko. Dobra. I w tym momencie już właściwie będziemy startować Mikołajem. Dosłownie chwileczkę poczekam, żeby to światło zniknęło z tych, z tych drzwi. I zaraz możemy startować. I już właściwie. Dobra, idziemy, kradniemy ten obraz z kolei. Mikołaja właśnie nastawiłem tak fajnie, że, że gościu ma praktycznie sto, znaczy no, załadunek ma osiemdziesiąt przez osiemdziesiąt. To są te rękawice właśnie, o których mówiłem. Popatrzmy sobie na to. Jak widzicie, ważą sześćdziesiąt i są warte tysiąc trzysta trzy. I tak jak chyba mówiłem, nie pamiętam ile dokładnie tam mówiłem, ale chyba właśnie tyle. Zamknijmy to, nie wiem w sumie po co, no ale dobra. I chodźmy. I super. E, Męk... A, znowu mówiłem Mikołaja, tak? Mękołaj. Okej, okay. Myślałem też nad tym, żeby na przykład wziąć na tą misję Frankensteina. Sorry, Franksteina, e, ale byłem przed tą misją sprawdzić, czy po obrabowaniu e, czy po obrabowaniu szklarni będzie dostępny Frankenstein. Niestety nie było dos- go dostępnego, więc y, całego, cały łup, żeby to po prostu zgarnąć, musiałbym wziąć jeszcze jednego wspólnika. Co mi się oczywiście nie opłaci, bo więcej by to kosztowało y, niż... Po prostu więcej procent łupu by zjadł y, z tej kasy, niż by zdobył, tak? Niż by nam pomógł zdobyć. Czyli te dwa dolary będziemy musieli sobie po prostu podarować mimo wszystko. Zapiszę sobie na tym zapisie. Na dwunastym, mimo że jest tylko dwa. <laughs> Zapiszmy sobie jeszcze grę, jak zwykle zresztą. Nie wiem na którym w sumie... A zapiszmy na tym, na przedostatnim. I dobra, wykonajmy plan. Mam nadzieję, że mi się uda za pierwszym razem. No i jakbyśmy właśnie wzięli Frankensteina, to po prostu mógłby nam zgarnąć też worek z mąką, co by było wielkim ułatwieniem. Bo nie musielibyśmy brać dwóch postaci, tylko jedną. I praktycznie wszystko by zabrała. No ale niestety nie jest jeszcze dostępny, więc dwa dolary, mam nadzieję, że mi wybaczycie, że to nie będzie jakiś wielki problem. Zresztą nie w każdej misji, tak jak mówię, da się zgarnąć maksymalny łup. No i dobra, tutaj tak zgarnęliśmy tysiąc, łup potrzebny to był tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt sześć, czyli zgarniając rękawice mielibyśmy tysiąc trzysta, to by wystarczyło do tego, żeby, żeby po prostu obrabować klub bokserski, więc dwie osoby, kilka minut, dosłownie minuta dwadzieścia i macie to zdobyte, ale ja jak zwykle się troszeczkę dłużej bawię, czyli siedem minut i zdobywam prawie maksymalny łup. Tak jak widzicie, łup do zebrania na tej parceli maksymalny to był tysiąc, znaczy dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dwa, ja zdobyłem dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt, czyli o dwa dolary mniej, I teraz tak, kartoteka Matowi urosła niestety do siedmiu. Wytrychy urosły do o osiem procent, czyli to bardzo dobrze, i alarmy o pięć procent. Mikołaj oczywiście robi za tragarza, czyli nic mu nie urosło.
Moje pierwsze wprawki przebiegały bez zakłóceń. Właśnie gotowałem sobie suty posiłek, kiedy ktoś zadzwonił do drzwi. Przez kilka ostatnich tygodni nie miałem okazji wyspać się jak należy i... No w każdym razie otworzyłem drzwi i zobaczyłem ją. Była bez wątpienia najśliczniejszą damulką, jaką w życiu widziałem. Początkowo nie była zbyt rozmowna. Nie chciała powiedzieć, kto dał jej mój adres, ani... W międzyczasie moje chili stygło. Wreszcie powoli opowiedziała mi całą historię. Chciała, żebym wykonał dla niej robotę. I to nie jakąś zwykłą, ale bardzo szczególną i lukratywną robotę.
Chodzi o tak zwaną kartę wejściową. To swojego rodzaju przepustka.
A gdzie mogę ją znaleźć?
Jest w posiadłości barona. Dom jest pilnie strzeżony. Och, mam nadzieję, że zdaje pan sobie sprawę, w co się pan pakuje. Zechce pan przemyśleć moją propozycję, panie Tucker?
Obiecała zdobyć możliwie szybko mapę posiadłości. Chciałem ją jeszcze zobaczyć, więc zgodziłem się jej pomóc. Chociaż cała sytuacja bardzo mi się nie podobała. Mieliśmy się spotkać w barze Brazil tydzień później. Tam miałem jej przekazać kartę wejściową.
No i dobra, słuchajcie, to był właśnie filmik, który, yy, który, który co zrobił, już wam mówię. Yy, po każdym filmiku w tej grze jest takie coś, że są dostępni nowi współ... Yy, gangsterzy, jak mi to ktoś doradził właśnie, jak mam problem z tym słowem, to będę mówił teraz gangsterzy. Wiem, że to są wspólnicy, ale cały czas mi się po prostu myli słowo wspólnik ze współlokatorem. Ja doskonale wiem, jak oni się nazywają, tylko po prostu jakoś mam takie zboczenie. Zazwyczaj miałem to normalnie, dopóki nie zacząłem wynajmować mieszkania. Teraz za często po prostu używam słowa współlokator i dlatego mi się to cały czas myli. I dlatego będę mówił tak właśnie teraz gangsterzy. Mam nadzieję, że fajnie z tego wybrnąłem. Słuchajcie, w następnych misjach, oczywiście mamy nowe misje odblokowane, jak zresztą zaraz zobaczycie. Wybierz cel. Tak, te misje, które na zielono macie, to już są odblokowane, te na szaro to są, które mamy teraz do zrobienia. Zrobiliśmy już sklep spożywczy, stację benzynową, kino, hotel, co to jest? Szklarnię i klub bokserski. Jeszcze mamy teraz do zrobienia drukarnię, zakład pogrzebowy, mauzoleum i zakłady mięsne. Po tym wszystkim to nam mniej więcej zajdzie tydzień zrobić, to są cztery misje. Po tygodniu mamy się spotkać z tą kobietą, którą widzieliście dopiero na filmiku i yy, I właśnie, znaczy zanim to zrobimy, zanim się z nią spotkamy, to właśnie z willi mamy ukraść kartę, e, taką jedną, którą też widzieliście na filmiku. I mam nadzieję właśnie to zrobić, e, właśnie dostać się do willi, ukraść tą kartę i później spotkać się z tamtą kobietą. Po tej willi oczywiście będzie kolejny filmik, ale do tego czasu jest troszeczkę odcinków do zrobienia, jak widzicie. E, Kolejny odcinek będzie o szukaniu dodatkowych wspólników, bo chcę mieć większy wybór we wspólnikach. E, dlatego, no tak jak mówię, następny odcinek będzie o szukaniu wspólników. Nareszcie dostaniemy moją ulubioną postać, którą jest oczywiście nikt inny jak Frank Stein. E, o, dodatkowo jeszcze mam dużo tutaj przedmiotów, więc skoczę chyba do pasera. To już tak poza nagraniem, więc jak w następnym odcinku zobaczycie licznik kasy dosyć duży, to znaczy, że, że właśnie tyle wszystkie te przedmioty kosztowały. E, Skoczę jak najdalej tylko mogę, czyli prawdopodobnie w to miejsce, żeby sprawdzić, czy po tej misji... E, o, w to miejsce tutaj, żeby sprawdzić, czy po tej misji się już e, paser po prostu pojawia. Ten, który tam mówiłem, że w śmietnikach grzebie i tak dalej. No i słuchajcie, ja właściwie w tym odcinku już nie mam nic więcej do powiedzenia. W następnym odcinku, tak jak mówiłem, szukamy wspólników. Ten odcinek mam nadzieję, że wam się podobał. Zapraszam do następnego. Komentujcie, subskrybujcie. Trzymajcie się na razie i hej!